Laponia. Wioska Mikołaja, Rovaniemi. Ale pan ma tutaj długiego, aż do tamtąd jest bardzo długi. Mój tutaj się kończy. Ale się tutaj pozmieniało, jak tu byłem pierwszy raz. Tego tutaj nie było. Taka mała bezobsługowa stacja Neste. A tamta wioska Mikołaja była taka malutka. Tam była. A teraz całe jeszcze to, tamto dobudowali. Wszystko jest takie nowe, wielkie, matko. Ale tego jest. Przyznać się, kto był grzeczny? Meet Santa. Czyli, że mięso z... Dobra, użyłem słownika Meet Santa. Spotkaj Mikołaja. Idziemy spotkać go. Kurde, w czerwcu takie rzeczy, aż dziwnie jakoś. Byłem zagadać z Mikołajem. Spytałem też, czy Karolina była grzeczna, bo on tu wszystko widzi ponoć. <laughs> Nie no, to jest ogromne. Tam jest coś, Village Santa. Aha, wioska Świętego Mikołaja. Tu jakiś domek. Tu znowu domek. Nie no, nie mam czasu tyle chodzić. Restauracja. Ojej, można coś zjeść. Arctic Info Tower Safari. O, nawet safari mają. Jeszcze tylko jakiś szałerek. Kod 715 000. Gdyby ktoś potrzebował się wykąpać. Ale tu gorąco jest. A, bo to sauna jest. Nie no, to szok jest po prostu jakiś. For free. Elegancko. Jeszcze żeby pralka była. O, jaki fajny prysznic tutaj zrobili. Można sobie coś umyć rączki chyba, nie wiem.